No cześć. Aparaty z wymiennymi obiektywami to coś wspaniałego. Z tego szczególnie powodu, że mamy na co wydawać pieniądze. Zobaczcie, tak wygląda wnętrze aparatu po zdjęciu obiektywu. Widzicie matrycę? Ona jest na wierzchu i osiądzie na niej wszystko, czego byśmy nie chcieli. Nie ma na to w zasadzie sposobu. Chyba że macie czwórkę. W A siedem cztery Sony troszeczkę nam pomaga. I dzieje się coś takiego. Widzicie? Matryca jest schowana. Droga do tej funkcji jest taka. Na pewno zwróciliście uwagę, że używam menu w języku angielskim. Dlaczego? Dlatego, że większość dobrych poradników, większość dobrych eksperckich porad jest właśnie w języku angielskim.